Jestem w Szkole Głównej Handlowej na Future Energy Summit. Rozmawiamy o przyszłości energetyki. Technologia, sztuczna inteligencja, blockchain, uwolnienie taryf. Będę mówił o zastosowaniu swoich urządzeń I O T, Internet of Things, w energetyce. Będę mówił również o zastosowaniu wodnego, akumulacyjnego systemu ogrzewania dla budynków jednorodzinnych. Rozwiązanie to, które może częściowo przynajmniej wyeliminować smog w naszym kraju, czyli wykorzystujemy nocną taryfę, która dzisiaj tak jest produkowana i jak gdyby tracona, do tego, abyśmy ogrzewali komfortowo swoje budynki i ciepłą wodę użytkową. Nie musieli nic spalać.
Koszty za inwestycje i koszty za eksploatację będą zbliżone do ogrzewania węglowego.
A my mamy czyste powietrze wokół siebie, czyste ręce. Nie musimy dbać i zaopatrywać się w opał, nie musimy czyścić i sprzątać. Zapominamy o ogrzewaniu. Zapraszam, pokażemy nasze propozycje.